Przyjaciele nasi, prawda? I dobrze by było, żeby ludzie też tacy byli przyjacielscy wobec siebie, jak nasi przyjaciele psy do nas. Tak na początek. Proszę Państwa, nie wiem, czy wszystko Wam się spodoba, co powiem. Ja szanuję, bardzo szanuję różne ruchy parlamentu, tutaj koleżanki Sochy, inne i tak dalej. To one nic nie dają, kompletnie nic nie dają. One nic nie zmieniają. Nic nie zmieniają. Kompletnie. Świadomość, może świadomość, tak. No jest trochę wyższa ta świadomość, tak mówią, że około 30% narodu ma tą świadomość. Ale proszę Państwa, żeby cokolwiek w Polsce zmienić, to trzeba wygrać wybory. Nie ma innej możliwości. A żeby wygrać wybory, to trzeba się zjednoczyć. Cała scena pozaparlamentarna. Możemy oczywiście mieć zdanie w różnych sprawach, ale w tych najważniejszych to z pewnością się zgadzamy. Dlatego powstało Zjednoczenie Ponad Podziałami. Zresztą ja rozpoczynałem jako partia emerytów, rencistów, ale szybko doszedłem do wniosku, że jedna partia, jedna organizacja nic nie zmieni. Kiedyś byli robotnicy, prawda? Wychodzili na ulicę i zmuszali władzę do takich czy innych czynności. Dzisiaj nie ma. Więc dzisiaj jest jedyna tylko możliwość, żeby zorganizować wszystkie organizacje. Partie, stowarzyszenia, fundacje i tak dalej, zjednoczyć i razem pójść do wyborów. Jeżeli się zjednoczy cała scena pozaparlamentarna, to proszę Państwa, my możemy nawet wygrać wybory. Co jest naszym najważniejszym zadaniem? Bo tutaj dużo padało różnych rzeczy i tak dalej. To jest czwarty, piąty punkt. Pierwsze to jest wyrzucić te partie pookrągłostołowe w końcu Sejmu. Wszystkie. Tak? Bo przecież, proszę Państwa, przecież zdajecie sobie sprawę chyba z tego, że obojętnie, czy będzie PiS rządzić, czy PO, czy Kukiz, czy tam jeszcze ktoś inny, to nic się nie zmieni. Kompletnie się nic nie zmieni. Nic. Jeszcze może być gorzej niż jest w tej chwili. Ja zdaję sobie sprawę, że nie ma takiej siły, żeby wyrzucić PO i PiS dzisiaj, tamtych lewaków i tak dalej w 100%. Ale my musimy i możemy zdobyć na tyle poparcia, żeby ani jedna, ani druga strona nie mogła rządzić bez nas. Bez tej koalicji obywatelskiej, prawda? I dlatego, co jest najważniejsze dla nas, oprócz wygrania wyborów? Tutaj była mowa, też tylko dwa zdania powiem o tej ustawie 32-38 geologicznej i górniczej. Proszę Państwa, no oni przecież wariatów z nas robią, nie? A po co w ogóle ta ustawa? I do czego ta ustawa? Te łobuzy głosują w tym Sejmie przeciwko narodowi, przeciwko własności. I nie ma znaczenia, czy jest zapis, że będą bez odszkodowania, czy nie. Baranowie budują lotnisko i jakoś odszkodowania dają 1/3 wartości praktycznie takiej, jaka jest. Ci ludzie w Sejmie działają przeciwko Polakom, żeby była jasność. I to działają od stołu pookrągłostołowego.
Pierwszy marszałek Sejmu, Kozakiewicz, napisał książkę. 80%, prawda, przy stole okrągłostołowym to byli ludzie związani w ogóle z inną nacją. I sprzedają nas. Nieprawdą jest to, co tutaj mówiono na temat zasobów naturalnych. Proszę Państwa, mamy zasoby naturalne, jesteśmy najbogatszym krajem w Europie, jeżeli na świecie. I wierzcie mi, jest profesor Ząbkiewicz, Stowarzyszenie Suwalskie. Biliony, tam jest wartość bilionowa rzadkich tych. I proszę Państwa, byłem szefem pracodawców polskich, jestem odpowiedzialnym człowiekiem, zbadałem tę sprawę z punktu naukowego, innego i tak dalej. To jest prawda. Połączyli Orlen z PGNiG. Krzysztof Tytko, który jest zresztą w Zjednoczeniu Ponad Podziałami, zaskarżył, prawda, to. My nie mówimy, że jesteśmy przeciwko tworzeniu jakiegoś dużego koncernu, ale to PGNiG powinno wchłonąć Orlen, dlatego że PGNiG ma około 250 tych zgód na wydobycie różnych złóż, a nie odwrotnie. Dzisiaj Orlen ma poniżej 50% i proszę bardzo, ale
A Grzegorz Braun powiedział, że Krzysztof Tytko jest hochsztaplerem, że to nieprawda.
nie jest żadnym hochsztaplerem.
Ale to powiedział Grzegorz Braun.
Natomiast poniżej, no ja wiem, ale to powiedział źle, tak? Braun nie jest żadnym tutaj Bogiem, który potrafi oceniać wszystkich, bo są profesorowie, geologowie, inni mówią dokładnie to, co Tytko. Ale proszę mi pozwolić powiedzieć, każdy może mieć zdanie i może powiedzieć, że Tytko jest albo nie jest, albo jeszcze coś. Ale dokumenty, dowody świadczą o czymś zupełnie innym, tak? O możliwości, bo kiedyś jeszcze za komuny się mówiło, że nie można tych surowców wydobywać, bo one leżą poniżej tam 2300 metrów. Dzisiaj już można. Już są takie możliwości, mówiąc o zagazywaniu węgla i tak dalej. Proszę Państwa, przecież PO zaczęło zamykanie kopalń, PiS również zamyka, wysadzili Mokaszowy, wysadzili następne kopalnie i tak dalej. To są bandyci, którzy działają przeciwko Polakom i z nimi trzeba wygrać, wygrać poprzez wybory. A teraz zobaczcie sobie na tej scenie pozaparlamentarnej. Janusz, do ciebie też, bo nie wiem, e-parlament jako przedstawiciele wolnych ludzi, oczywiście to jest bardzo dobra inicjatywa, ale nie wejdą do Senatu. To musi zrobić ogromna organizacja wspólna, tak, pod jednym szyldem. My mamy i rzeczywiście tyle mamy, 50 chyba 3 albo 4 w tej chwili już organizacji. Gdzie jest Krzysiu Tołwiński, Front. Gdzie jest profesor Konrad Karpowicz, Wolne Wybory. Gdzie jest ten Krzysiu Tytko i wiele, wiele, wiele innych organizacji, które potrafią zebrać podpisy i zarejestrować nas. Wszystkie organizacje, takie jak, nie wiem, Antypartia, chociaż nazwa uważam jest straszna, dlatego